Siema chłopaki. Przed nami mecz z Bari. E, niestety już wiem, nie wiem, kiedy to wrzucę, ale już wiem, że poprzedni odcinek się nie nagrał. To był, więc opiszę pokrótce, co się stało. To był mecz z Lecce, z Lecco, nie Lecce, tylko Lecco. Tymi outsiderami, którzy byli ostatni i którzy pokonałem dwa razy w poprzednim sezonie. Nie nauczyłem się na błędach, wystawiłem trochę rezerwowy zespół. Eee, poszło tragicznie i, i przegraliśmy trzy jeden, absolutnie zasłużenie, byli lepsi, mieli więcej strzałów, to się rzadko nawet zdarza. I po prostu nas zdominowali i przegraliśmy. Scalia chciał zagrać i mimo zmęczenia zagra. Potem go zmieni najwyżej ten Vineto. Eee, no i chyba tyle, bo trochę podmęczone chłopaki. No mam nadzieję, że teraz uda się wygrać po prostu. To moja ostatnia dzisiejsza gierka przed snem chyba i chciałbym po prostu sobie wygrać.
Te drużyny mają wiele starych porachunków do
Gramy z Bari. O, komentator mówi, że mamy wiele starych porachunków. Ciekawe dlaczego. Czy to są jakieś derby, czy nie? Czy to są jakieś derby? Słaby Bramer.
wyrównania.
<clears throat>
Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji.
Coś z dystansu może.
Zachęcamy do pozostania przed telewizorami.
Gramy u siebie. Więc mamy tak. Jeden win walkoverem, trzy remisy i jedna porażka trzy jeden z czerwoną latarnią ligi.
Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim.
No po prostu... A, no i jeszcze ważny fakt, Kasus Bartkowy zaliczyłem, bo jeden jeden oni zostali czerwo, a potem zaczęli, zaczęli mnie dominować, więc...
Dzisiaj zapraszamy na odsłonę włoskiej Serie B. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności.
No ten mecz z Lecce się nie nagrał, ale po prostu był tak tragiczny, że...
Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz. Naprawdę cieszę się na to spotkanie.
No szkoda gadać, co tam się wydarzyło, nie? Po prostu smutny mecz, byliśmy słabi, graliśmy słabo, nic nie pokazaliśmy.
Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Oj, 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 pomysł dobry, ale wykonanie prawie dobre.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
Kofler, aj.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom.
Dobry pressing Koflera, ale nie udało się nic z tego.
Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu.
Kofler niezmordowany, cały czas w pressingu.
Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrze.
Ale to rywal prowadzi cały czas tą akcję. I pięknie teraz Tight, Williamson i wypuszcza już Lauritsena tutaj Odogwu, ale Odogwu wychodzi do piłki, dostaje dobrą piłkę na wolne pole.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według ciebie oznacza, Jacku? Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną i próbują zabezpieczyć boisko.
Ostry kąt Odogwu z gorszej nogi, próba odważna, niecelna.
To bardzo uniwersalna taktyka. Jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony.
Scalia trochę podmęczony, ale najlepszy nasz gracz, te właśnie w tym meczu on jedyny w obronie się wyróżniał też tym przegranym trzy jeden, no bez niego to by było wyżej.
To snapy mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
I napisał, że zagrał dobrze i że chce jeszcze raz zagrać, ale mi tu włożył nogę.
Nie powinni trafiać tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. No i po ataku
Dobra interwencja.
I no i należy mu się to, prawda. Napisał tam, że to jest ważny moment w jego karierze i w ogóle. No bo dajmy długą piłkę, bo ostatnio naprawdę gramy dobrze. Williamson i Odogwu dobrze odgrywa do Williamsona, Williamson i on do Odogwu.
Williamson.
Piękna akcja tych dwóch panów, Odogwu przyjęcie, strzał.
Uwaga, szansa na prowadzenie!
Piękna akcja Odogwu i Williamsona, naprawdę.
Kofler dokładnie wykonał intencję.
Cierwo ostatnio zaliczył asystę, więc może damy mu wykonać. Znowu porożnym? Cierwo.
Rzuca w okolice jedenastego metra.
A no właśnie, bo bramka w naszym w tamtym meczu padła porożnym, Pecorino ją strzelił.
Interwencja, bicie. Znakomicie, jak z podręcznika.
A zostało właśnie Cierwo.
Wybił piłkę poza boisko. Rywale od autu.
Cisco. Tight. Cisco. Lauritsen.
Ależ łatwo teraz minął.
Ładnie teraz panuje nad piłką Tor.
Ściąga na siebie uwagę całej obrony.
Ależ to zrobił, ale trochę za dużo. Ale ładnie, ładnie to pokazało technikę jego.
Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę.
Dobrze, jest dominacja, to mi się podoba. I Lauritsen do Cisco, ten będzie dośrodkowywał do swojego chłopaka, ale strzał bardzo przeciętny.
Zaszybuje w pole karne. Naprawdę, mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się grać w tej sytuacji.
No ale dobrze, dobrze, mamy dobry początek.
Piłka daleko od bramki.
Jesteśmy lepsi, gramy piłką, tworzymy jakieś tam nie stuprocentowe, ale tworzymy sytuację, jest dobrze. Mm. Benali. Scalia. Wyskakuje teraz wysoko Scalia, nie wiem, czy to nie zemści się, może się zemścić, może się zemścić.
Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać.
Kacper Bieszczad, no na niego naprawdę, a, na niego też nie ma co narzekać, on stracił wtedy trzy bramki, ale, ee, ale sobie naprawdę poradził.
Niedobrze teraz bramkarz. W okolice jedenastki teraz rzuca.
W sensie nie, przy tych trzech bramkach nie miał nic do, nie miał nic do powiedzenia, a obronił też parę piłek.
Dośrodkowanie z narożnika boiska, ale prosto na linię bramkarza.
Kofler. Scalia.
W ostatnich piętnastu minutach gra przebiega pod dyktando miejscowych.
Williamson.
Wciąż remisują, ale przy takiej postawie nie zdziwię się, jeśli zmiana wyniku okaże się tylko kwestią czasu.
I teraz Lauritsen do Williamsona, ale Scalia ważny teraz moment, nie dał rady.
No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala.
I co teraz się wydarzy? Kofler wraca, tam walka fizyczna i Kofler narożny.
Udało mu się ograć obronę. Może uda się objąć prowadzenie po tym rzucie rożnym.
Kacper Bieszczad wychodzi wysoko i powinien to spokojnie łapać.
Centra w pole karne.
Kolejna dobra, pewna interwencja Bieszczada, długa piłka na Odogwu, też bardzo dobra.
Dobra interwencja po tym dośrodkowaniu. Był tam atak, ale koniec końców niegroźnie.
Te wykopy Bieszczada naprawdę są celne. Cierwo, bo musi sam. I Cierwo ładnie sobie nawinął Majelo.
Iago sprytnie super.
Ale czy piłka nie jest na wyrost, tam obrońca się w tym połapał.
No ale jednak zostało to w końcu zatrzymane.
Ale powinien Kurto to czyścić.
Próba chwycenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie.
Kurto do Koflera, Kofler do Cierwo, Odogwu i dłuższe, ale...
Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego.
O Boże, Kofler wygraj to tylko.
Dobrze teraz w obronie. Mogło coś z tego być.
Chyba ręka rywala.
Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami.
Może ze stałego fragmentu.
Faul. Rzut wolny.
Kofler, Lauritsen, Yang Shenglong i Cierwo ze strzałem!
Co za siła! Mają szczęście, że piłka przeszła obok.
Dobry strzał, soczysty, ale obok.
Przerwa. Za nami pierwsze cztery.
Niby jest, gramy ok, niby jesteśmy zespołem lepszym, ale no myślę, że X jest bardzo niskie, nie? No. Bo, bo nie ma czystych sytuacji w ogóle.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu.
Cierwo. Cierwo znowuż dzisiaj w te driblingi lubi wchodzić, dobrze mu to w miarę wychodzi.
Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu.
I Odogwu w niezłej pozycji, Odogwu. Cierwo czy dośrodkuje? Zablokowany.
Tak, interweniował nieczysto.
O! Ja bym to ze strzałem się pokusił, no ale tu prawonożny, no to może być tight.
Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny.
Zobaczymy, co powie bramkarz na to, jeśli to w ogóle będzie w światło bramki. No absolutnie nie.
Uderzenie, ale prosto w mur.
Tragiczne wykonanie tighta. Tight. Oj, tam jest dużo miejsca. Szeroko, Sisko, Sisko.
Mogło być teraz niebezpiecznie, ale obrona nie pozwala na to dośrodkowanie.
Sisko utrzymał to w boisku na szczęście. Young. Sisko jeszcze jedno dośrodkowanie.
Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne.
Cierwo, Lauritsen. Mm, ale Kofler to powinien zgarnąć.
Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońców.
Jest Cierwo. Jest Lauritsen, chciał się z tym zabrać pięknie, ale mu się nie udaje.
Ale to teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak.
Scalia, tight, ale tu jest ciasno. Williamson, Williamson i szeroko. I Cierwo, kolejne dośrodkowanie.
Sobie nadal czysto.
No i Lauritsen. Ja już to widziałem w bramce, ale teraz jest groźnie, cały czas jest groźnie pod polem karnym rywala, ale kontra też może być groźna.
No, dobrze, to nie była zbyt dobra akcja.
Scalia to jest ściana.
Naprawdę udana interwencja. Zobaczmy, rozwija się ten atak.
Ale nie tu, ale Lauritsen się utrzymał.
Są już coraz bliżej bramki.
Thor Williamson, nie ta noga.
I czy będzie gol? No, powinien teraz
Ojojoj, tak, Kofler i Peters to jest dobry pomysł i Vineto tutaj na obronę i na razie. I Pecorino za Odogwu. Znaczy Odogwu grał dobrze, mogłem zmienić może Lauritsena, no ale zmęczony Odogwu,
być na siebie wściekły. Przecież nie powinien być odbierany zero.
Tak, to była doskonała okazja.
zmęczony.
Nie mam pojęcia, jak to zmarnował.
Peters, pierwszy kontakt z piłką dobry, jest Williamson.
To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania.
Williamson, po, spróbuj trochę sam. Z, złapać trochę przestrzeni. Dobra, Cierwo faulowany.
No to chyba musi być czerwona kartka, proszę Państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia?
Z tego co mówi komentator, będzie Czerwo. Dobrze dla nas, chociaż w poprzednim meczu to nie znaczyło.
Ależ to był paskudny faul.
Bardzo ostry ten początek tej, tej ligi.
Sędzia nie ma wątpliwości. To musi być czerwona.
W każdym meczu będzie Czerwo.
Nie mogło być innej decyzji.
A ja tego nie widziałem w ogóle.
Takie zachowanie na boisku trzeba pielęgnować.
Czy on w tył się mów? Mm, na żółć bardziej, ale no nie, nie narzekamy, nie? Zagrajmy teraz krótko i w ogóle Cierwo spróbuje. O Boże. Ale ręka.
Faul, ale w niebezpiecznym miejscu.
Zbliżamy się tymi stałymi fragmentami i ja bym tu widział Williamsona, który kręci takiego rogalika.
Będzie okazja dla rywali.
Thor Williamson w mur.
Nie ma bramki. Trafił w mur.
Vineto Peters!
Uwaga,
Ale byłby asystent i strzelec.
wyjaśniona sytuacja.
Ale broni bramkarz.
Dobra interwencja w bramce. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala.
Pecorino bliski, bliski szczęścia. Pecorino jeszcze naciska.
Jak to teraz rozegra?
Pecorino out bramkowy.
Mamy out. Moment tchnienia i rozpocznie bramkarz.
Pizarro. Williamson, ale musisz do prawej, tam dobrze. Lauritsen. Przyjmij, zastaw się. Nie było takiej potrzeby. Lauritsen, Lauritsen.
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności.
Lauritsen, nieatakowany Lauritsen.
Mocno teraz uderzył, to zupełnie niecelnie.
Co to jest za strzał?
Z tej odległości mógł się chyba popisać bardzo uderzenie.
Oj, no Lauritsen. Zawodzi, zawodzi.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to się dzieje, że nadal mamy tu remis. Stwarzają sobie okazję za okazją, ale gdy przychodzi co do czego, to praktycznie nie są w stanie wcelować w światło bramki.
Peters. Uff. O Boże, co to za piłka, kurto?
Może się w końcu przełamać.
Co to kurwa za piłka? Niesamowicie zła. I teraz rywal ma szansę... No dobra, już się tak gubiłem w tej akcji, że ja już po prostu widzę czarny scenariusz.
Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu.
Ale ta piłka jest tragiczna, po prostu to puść Chińczyk, dobrze.
I nic z tego nie będzie. Piłka po centrze mija teraz wszystkich.
Możesz to łapać, tylko bez głupich podań i już do... O Boże, jakie ryzyko tu podjęliśmy, ale może to ryzyko się opłaci. Lauritsen, Pecorino i puści Tajta, Pecorino, Tait, on ma problemy z wykończeniem, no ale to powinien kończyć Tait.
Uwaga, bardzo obiecująco wygląda ta akcja. W końcu!
W końcu się udało.
Zaczęło się w spotkaniu, w którym długo ekipa nie mogła się przemóc.
Pecorino asysta, Tait z bramką. Mamy jeden zero.
Mam nadzieję, że teraz gole posypią się jak
Nie wiem, średnie wykończenie, nie wiedziałem co zrobić, po prostu uderzyłem trochę na pałę. Chciałem mocniej, Tait nie uderzył mocno, Pizarro źle się zachował, nie skrócił kąta. Nieważne, mamy jeden zero. I niech tak zostanie, albo podwyż...
Prowadzą po strzelonym golu.
No fajnie, że jest czyste konto w takiej minucie i mam nadzieję, że to uda się utrzymać.
Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają.
Bo nie gra to Bari nic, szczególnie jak dostali czerwoną.
Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka.
A teraz skupieniem pewnie się rzucą.
I podejmują jeszcze jedną próbę.
Rywale. Dobrze Vineto.
Rozpaczliwie szukają szansy na wyrównujące trafienie.
Przeczytał tutaj zagranie. Vineto. I Tor. I czy jest spalony Vineto?
Wypuścił go, będzie groźnie.
Nie ma spalonego Vineto. Vineto. Lauritsen. Zablokowany, a wiemy, że teraz nasz środkowy obrońca jest bardzo wysunięty. A to jest nasza. No słabe jest to Bari. Słabe jest to Bari, popełnia błędy.
Teraz zmiana posiadania.
Nie tu, nie tu. Boże. Ale Tait fajnie się uruchomił Alaigera. Alaiger na Ciervo, Ciervo! Mamy to. Mamy dwa zero.
Mają to!
Brawo Alaiger za wrzutkę i Ciervo z drugą bramką w karierze dla Sud Tyrolu.
Solidne prowadzenie. No będzie się lżej grało w końcówce.
Brawo, brawo. I Kasper Bieszczad uradowany.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna wizja.
Brawo Ciervo. Brawo Alaiger wszedł i asystka.
No to mamy dwa do zera.
Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty.
Utrzymajmy to czyste konto, Cierwo, nawet z faulem może być, byleby czyste konto było.
Zastosowana korzyść. Gra idzie dalej.
Winę to, ale świetnie se radzi ten, ten chłopak. On chyba zasłużył na jakieś występy tym występem.
Mecz dobiega końca. Ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Występy tym występem. Mm, no jaka dominacja genetyczna. Potężna, potężna dominacja. Tajcik? No dobrze, grał Cierwo. Sam Alajger, no Kacper jeszcze też czystym kontem. Tak to wygląda. Pokażę wam jeszcze od razu może tabelę, bo ostatnio dawno nie było. To, co się stało w poprzednim, to co się nie nagrało, że tak powiem. Eee... O, jeszcze raport do juniorach zobaczymy. Eee, chodzi o to, że zobaczmy w kalendarzu. Nie nagrał się ten smutny mecz. trzy jeden przegrany tutaj, no. To o tym mówiłem. Eee, w tabeli stoimy teraz na miejscu siódmym, spoko, z dziewięcioma punktami po sześciu meczach. Eee, ostatni zespół ma trzy, a pierwszy ma trzynaście. No jak zwykle liga wyrównana. Zobaczmy sobie, albo zanim, zanim raporty zobaczymy, to pokażę wam jeszcze może zespół, jak to wygląda statystycznie na razie po paru występach. Dwie bramki Tajta, dwie Pecorino i też dwie asysty. Fajnie sobie zaczyna sezon. Kofler też premierowe rzeczy, Cierwo, Odogwu i tu się już kończy Cisco z asystą. A Laiger też dorzucił jedną i na razie to tyle. E, może byśmy komuś trening zmienili. Na kogo ty się tam szkolisz? Na pomocnika, żeby trochę lepiej strzelać. E, niech tak będzie, no. Hmm, no to po wieku chciałem. Kofler na przecinaka. I to mi się chyba podoba, ja bym to myślę zostawił. Tak, zdecydowanie. Pan Bieszczad. Czy to jest w ogóle... Łapanie wykopy, ustawianie, Robinson to refleks. Eee, Um, I guess so. Ale chyba nie, chyba to lepiej mieć zrównoważony na bramkarzu, tak szczerze. Najgorszy gracz świata? Nie wiem, może mu zmienię plan na jakiś inny, to nauczy się grać. Liger, on ma dwadzieścia dwa lata dopiero, trzeba mu to coś zmienić. Wysoka, wysoka by się przydała, przynajmniej wysoka w obronie. Może defensywny ten? Czy tam ma już niby jak ma te paski, nie? Żeby środkowania tutaj robi. No i podanka, to jest najfajniejsze. Young już ma siedem trzy, on cały czas jest na rozgrywającym. I to mi się podoba, no bo on też na S P D-ku grywa, więc e, niech sobie te podania podbija, moim zdaniem to jest fajne. I sobie świetnie radzi. E, no, ścianka też by była spoko. Ale rozgrywający jest najfajniejszy. Cierwo mamy na bocznym pomocniku. To są dośrodkowania, co jest fajne. U, tu też jest spoko. I chyba mu to zmienimy. Choć to też by mógł podpracować, jako że gra na, na, na wahadle mimo wszystko. I tych odbiorów czasem mu przychodzi robić, nie? A tu by było też dośrodkowania, no, wspierające zrobimy. I wysokie. Pecorino cały czas gra na szpicze oczywiście. Trzeba główki i wykończenie. Chociaż taki mobilny, żeby był trochę szybszy. Siła strzału, to jakie strzały? No. No ta słabsza noga. Eee. Dajcie mu mobilnego. I na razie tyle. Pokażemy jeszcze wam juniorów oczywiście. Niski, niski. On ten do szkółki, ale raczej nie będę, nie będzie z niego ludzi. I za niski. Nope. Klein to nawet znaczy mały. Herman. Horn. Martinelli, Villa, Poli, Ferrari, Longo. No, no one, no one. A jeszcze zobaczmy sobie, jak już robimy takie informacyjne rzeczy. Kto tam królem strzelców jest? Okerek, Vural. Jest coś od nas w ogóle? No, dwie bramki to jest max, nie? Więc... A z asyst?
Korinko. Czyste konta. Dwa ma pan Bieszczad, spoko. Skali już dwa, dwie żółte kartki. Czerwo to z czerwem. No cóż, początek mech, ale zajmujemy miejsce nie takie złe, nie? Ale to tylko początek jeszcze, jeszcze będzie przepięknie. Elo!